Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Panie Marcinie. Mamy jednego słuchacza nawet na żywo. Eee... Nazywam się Eryk Skłodowski, jestem wspólnikiem, członkiem zarządu w grupie Skłodowscy, a dzisiejsza pogadanka, bo to nie będzie, proszę Państwa, szkolenie, dlatego że mówimy o czymś, co jeszcze nie weszło, może nie wejdzie. Mówimy o tym, jakie zmiany są proponowane przez rządzących, nie przeze mnie. Ten tytuł Polski Ład, Eryk Skłodowski jest trochę niefortunny. Ja naprawdę nie jestem autorem projektu tych zmian, a moje zdanie na, na ich temat pewnie w trakcie dzisiejszego szkolenia Państwo poznacie. No to jedziemy. Proszę Państwa, to może jeszcze krótki komentarz dotyczący jakby istoty tego, co się ma wydarzyć. Ist, yy, dla części e, pracujących ludzi, bo mówimy wyłącznie o pracownikach i przedsiębiorcach, Nowy Ład może się skończyć żadną zmianą e, w ilości pieniędzy, które dostają fizycznie do kieszeni. Dla części może się zwiększyć, dla części może się wyraźnie zmniejszyć. Ten najbardziej taki wymowny, wymowny temat, który porusza serca i myśli wszystkich przedsiębiorców, którzy teraz zamiast zajmować się zarabianiem pieniędzy, myślą, jak nie dać się obłupić z dodatkowych dziewięciu procent, to jest składka zdrowotna. Do tej pory składka zdrowotna, bo tam jest to tak zorganizowane, ten ZUS, podatki i to wszystko, żeby to było bardzo takie skomplikowane i na pierwszy rzut oka nieczytelne. Naprawdę tak jest. To teraz yy, nie będzie żadnych uproszczeń, natomiast robimy jedną rzecz. Składką zdrowotną od przedsiębiorców, po pierwsze, ona przestanie być zryczałtowana w wysokości tam trzystu paru złotych, zacznie być e, liczona procentowo, to jest dziewięć procent od e, zysku, e, a po drugie przestanie być odliczana od podatku. Do tej pory, jak rozmawialiśmy o składce zdrowotnej, o ZUS zdrowotnym, to ona się zachowywała w ten sposób, że ja ją musiałem zapłacić, a potem w całości, e, przepraszam, w większej części e, mogłem odliczyć, więc tak naprawdę każdy przedsiębiorca e, na tym, że płacił składkę zdrowotną, był pięćdziesiąt złotych do tyłu, tak nie wchodząc w szczegóły. A teraz nie dość, że nie będzie, to będzie płacił dziewięć procent, czyli ktoś, kto płacił dziewiętnaście, będzie płacił dwadzieścia osiem procent. I to podnosi taki dużą wrzawę i ogromne zainteresowanie wszystkich przedsiębiorców, którzy się teraz ze mną spotykają, dzwonią do mnie i pytają się, co będzie. Właściwie można było teraz zrobić pauzę i to, co mi podpowiedzieli koledzy, powiedz Nowy Ład, poczekajmy do października i zakończ szkolenie, no ale przejdźmy przez te propozycje, proszę Państwa, wszystkie. Po pierwsze, Dla osób, które się rozliczają na skali podatkowej, kwota wolna zostanie podniesiona do trzydziestu tysięcy złotych, co złagodzi to obciążenie składką zdrowotną e, osób, które zarabiają e, stosunkowo niewiele. Po drugie, e, tak jak powiedziałem przed chwilą, ona przestanie być, ta składka zdrowotna, odliczana od podatku. Działało to tak, miałem do zapłaty tysiąc złotych podatku, ale zapłaciłem trzysta pięćdziesiąt zdrowotnego, odliczałem. Ja tu zaokrąglam i pomijam to, że nie całą składkę zdrowotną się odliczało. Mówiłem o tych pięćdziesięciu złotych, które przepadało. Eee, po trzecie, dla klasy średniej, to jest specjalnie w cudzysłowie, bo ta klasa średnia została dosyć nisko uśredniona, eee, no ale jest tutaj do jedenastu, do jedenastu tysięcy złotych. Może się okazać, że ta, ze względu na tą dość dużą e, kwotę wolną, to pozostanie bez wpływu. Mówimy tu oczywiście o zysku, nie o przychodach. Czyli jeżeli ktoś zarabia e, dziesięć tysięcy złotych z zysku, to przez to, że pójdzie na skalę, kwota wolna wzrośnie, może to dla niego być e, nie aż tak bardzo obciążające. E, No i kolejna rzecz, która się zmieni w opodatkowaniu dochodów z najmu, to jest ryczałt. W tej chwili, jak macie Państwo dochody z najmu, możecie te dochody albo rozliczać na zasadach ogólnych, czyli takie mam koszty tego najmu, takie mam przychody i liczę sobie od tego zwykły podatek, lub ryczałt osiem i pół procent do stu tysięcy, powyżej dwunastu i pół. Ma to być wyłączone, chyba że będzie prowadzone w działalności gospodarczej. To też jest spora zmiana. Niekorzystna dla ludzi, którzy dużo inwestują, dużo remontują i tak dalej swoje mieszkania. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w projekcie jest wyłączona karta podatkowa dla nowych podmiotów. Jeśli kartę podatkową do tej pory miałem, to ona ma, może być dalej. Natomiast jeżeli nie miałem, to nie będę mógł z niej korzystać. Karta podatkowa, dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, to jest, jestem sobie na przykład yy, budowlańcem, świadczę usługi remontowo-budowlane. Otwieram książkę i jest napisane, że w mieście do pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców karta podatkowa dla mnie jest czterysta złotych. Ja wymyślam kwoty i wielkość miasta. Jeżeli się mieszczę, robię tylko to, co jest tam wpisane i mieszkam w tym miejscowości, w którą jest określona, to wtedy płacę te czterysta złotych miesięcznie. Do tej pory jeszcze odejmowałem składkę zdrowotną i mnie nic nie obchodzi, nie prowadzę żadnej księgowości, jeśli nie jestem vatowcem, w ogóle mam P N L U S. Dotyczy to naprawdę bardzo szerokiego spektrum przedsiębiorców i w tej ustawie o zryczałtowanym podatku dochodowym i karcie podatkowym tam jest właśnie lista osób, które do tej pory mogły być na karcie. Nowych już nie przyjmujemy. A to była bardzo duża, bardzo duża wygoda i czasem też spora, spora oszczędność. Eee, wynagrodzenie członka zarządu, które do tej pory było w ogóle nieozusowane, płaciliśmy tylko podatek dochodowy od wynagrodzenia członka zarządu w skali. W tej chwili ma być objęte składką zdrowotną, jak się Państwo domyślają, dziewięć procent nieodliczaną od, od podatku.